Hej, hej, ja jestem Nikolas, przepraszam za taką jakość, ale Nvidia nie chce współpracować. Gramy w Minecraft. To jest serwer, który no, założyliśmy ze znajomymi. Normalnie tu jest login i tak, i tak dalej, i tak dalej. To jest ta nowsza wersja. I teraz tak, to jest tutaj, no tak jakby mieszkam. Oczywiście mam tutaj taki swój mały cave'ik. Chociaż on jest taki do dupy, tam dalej nic nie ma. Oczywiście mamy tutaj skins. I tutaj możemy sobie wybrać, nie wiem, szturmowca, policjanta, Spidermana, villagera, do koloru do wyboru. Oczywiście są pewne ograniczenia, ale wystarczy wejść tam na jakąś tam stronkę i po prostu prawda, <clears throat> sobie wgrać skina. Wystarczy wpisać tam nazwę jakiegoś gracza i mamy to ogarnięte. Teraz tak, mamy tutaj, no mam trochę zapasów, prawda, dość fajnych. Ogólnie pokażę wam okolice. Właśnie sobie jeszcze tego przepalę. Jedzonko. I teraz tak. O tam znajduje się moja taka główna kopalnia. Tu kiedyś, jak widzicie po budowlach, mieliśmy tutaj taką swoją osadę, ale przyszły pewne osoby i wszystko rozjebały. Jakby nie patrzeć, tak naprawdę zostałem sam tutaj. Nawet mogę wam pokazać na wszystko po prostu tu. Chociaż to mogę sobie wziąć, bo i tak tu no osoby po to nie wrócą. Oczywiście no, zostawili to jakieś, prawda, tutaj swoje rzeczy. Chyba te mniej potrzebne. Z tego co widzę, tak, to miała być jakaś kopalnia.
Ale no. Przyszły osoby i po prostu wszystko rozjebały. Reszta po prostu się wyprowadziła jakieś 200 tysięcy kratek. Tam mamy wioskę pillagerów, tam dalej też jest wioska pillagerów. Tam już byłem, sprawdziłem, po prostu tam była taka, no, ktoś sobie tam, prawda, wybudował. Tu był koń. To był dom właśnie dwójki osób. I co? Tutaj też był taki wykurwisty dom, to był normalnie enchant i tak dalej. I tak dalej. Ja oczywiście nie potrafię w enchantę i tego, no po prostu gram tak chillowo. Jestem po prostu zwykłym wychillowanym gościem. Tu była jakaś taka popierdółka, tam też był jakiś dom. No to okolica. No na jedzenie nie mogę narzekać. Tam na dole jeszcze mam taką farmę. A jeszcze mamy taką farmę tam. Nie jest inaczej, jakoś tak przyjemnie się grało, jak wiedziałem, że po prostu tu są gdzieś obok mnie osoby, nie? W sensie nie było takiego uczucia, że się jest sam. I to właśnie tak było. Chociaż na razie nie muszę tą tarczę i tak muszę nową zrobić. To od razu sobie zaraz zrobimy. No, to była taka ostatka. Oczywiście to, co i tak z tego, co ja widziałem, osoby tutaj nie wrócą, bo się też wyprowadziły. Po prostu wziąłem te wszystkie łóżka i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I tak są tutaj komendy, nie wiem, na przykład slash home. I po prostu ustawiacie sobie, no wiadomo, nie? Tu mam sobie akurat sobie zapożyczę. Chociaż i tak chyba też będę się wynosił stąd. Nie wiem dokładnie gdzie, czy też do nich, czy tak naprawdę chuj wie gdzie.
Sianko. Sianko to chyba sobie na później zostawię, chyba że faktycznie będę stąd spierdalał. Przecież nie wiem, czy znajdę jeszcze jakiś taki drugi teren. O, no właśnie, zaraz sobie pójdziemy do kopalni. W sumie nawet teraz, tylko tą tarczę zrobię. Mimo że jest tam rozświetlone i tak dalej. Ale no praktycznie non-stop jak to ja pierdolę. Jak tam idę, to odkrywam jakieś nowe tam lokacje, jakieś kolejne kopalnie. Ostatnio znalazłem jakąś taką pseudo twierdzę, jak można to tak nazwać. Tam się respią jakieś takie dziwne szkielety, gdzie po prostu no bo to mi się nie podoba. Mam drewno. Tu jest motyka. Takie nie może być. Gdzie drewniane może być. Pach, pach, pach. Żeby po prostu była ta drewniana motyka, no. Żeby w razie W. Było jakieś... Kurwa, nie ma tu nasion tu kurwy nędzy. O. I pikabel. Dobra. Wracając. Powoli się ściemnia. A mi w nocy się nie chce specjalnie tam iść. Dobra. Tarcza. To sobie odłożymy. Chociaż nie do końca ją zużyjemy. Dobra. Dobra. No muszę jeszcze dodatkową skrzynkę zrobić. Kurwa, nie mam więcej drewna do kurwa. No dobra, mam. Dobra.
No tymczasowo, no jeszcze nie wiem, czy po prostu gdzie, czy pójdę po prostu tam do nich, do tej dwójki osób, bo nie za bardzo. Dobra. Na pewno co bym musiał zrobić? Na pewno to jest tak. Zrobić sobie pochodnie, bo to mi się no, przydadzą i to dość sporo, tym bardziej, że ja sobie pochodniami zaznaczam miejsca, w których byłem, żeby po prostu się... Wystarczy. I teraz tak, co na pewno zostawimy? Zostawimy to, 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 to. To sobie jakoś tak ładnie tutaj zrobimy. Oczywiście tarczę te łapy. To do końca żużujemy. I no. No, pójdziemy prosto sobie na tym. Z rana tak bardziej. O. Zamknął mi się fajnie tak upiekło. Dobra, i idziemy. Mam tak w razie W. Mam diamentowy miecz. Tu, tu, tu. Dobra. Możemy iść tam do kopalni. Te zboże najwyżej kiedy indziej tam po prostu wezmę. Jakby nie patrzeć na to, nie mogę narzekać jeśli chodzi o żelazo, bo tam jest no w chuj żelaza, że tak powiem. Nie, to nie tutaj. Kurwa, problem jest w tym, że tam się kurwa dostać. O, w sensie jak chuj wie jak się tu wchodziłem. Tu jest też dużo dziur, trzeba uważać. Jakieś tutaj parkury. Wypierdolę z tą ziemię. Teraz tak. Tutaj na dół. Jest tak fajnie tutaj rozjaśnione. Chyba że jakiś kurwa zaraz creeper na mnie naskoczy. Po jakiś Honolulu. Pierdolę.
Prawda? Tutaj pach, pach, pach. Czy ja dobrze idę? Tak. No, duży teren, nie ukrywajmy, tam po tamtej stronie chyba jeszcze tam nie było. I co? Tutaj sobie idziemy. Jest fajnie, tirarira. Na pewno tak. Znalazłem spawner Wardena, który jest... Skąd? O, właśnie o tym mówiłem. O, proszę bardzo. Tutaj jeszcze nie zebrałem diamentów. Wracając. Tam sobie, no tam kiedyś tam, kiedy indziej po prostu ogarnę te, no. I tak, tam próbowałem wejść, ale że jestem pizdą, więc się boję. Jestem pizdą i się po prostu boję. I teraz tak. Tam na dół też jeszcze jest to miejsce, żeby dotrzeć do tego sukinsyna. To wiadomo, tam dal. O właśnie, o to mówiłem. Tam też jest przejście. Nie, to tego schowałem, ale bym sprawdził na pewno. I co jest? Okej, nie wiem, może zginąłem z 5 razy. Tutaj. To najczęściej od tego małego ścierwa. Tam u góry. Chociaż możemy sprawdzić, co tu jest. Coś tu ciekawego jest? Po prostu tak, lawa. No tu... A nie, to po prostu jest prześnięte. Dobra. Tak, tam już sobie pójdziemy. Was tam oprowadzę. Po prostu was oprowadzę tam. Będzie fajnie.
Jak ja to kurwa weszłem? Chyba tędy, nie? Tak mi się bynajmniej wydaje. Się no... Czekaj, moment. Bo ja w Minecrafcie mam chujową orientację w terenie. Chodzi o to. Czekaj, co tu jest? Aha, dobra, to już jestem w domu. Dobra. O. I tu... Nie. Dobra, musimy wrócić do punktu wyjścia. Oj, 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 oj. Nie, tędy też nie było. Yep. Dobra. Jesteśmy w punkcie wyjścia. Czyli tak. No, kurwa, jak się zlękłem. Na górę nie idziemy. Nie, nie, nie. Dobra, idziemy tutaj. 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 Tam byłem? Wygląda, jakbym tutaj był. A, to nadal nic nie było. <clears throat> Dobra. I bo to po prostu tak chodziłem, że no łatwo się pogubić. No bo wszystko wygląda praktycznie tak samo. Dobra. O, dobra. Coś tu było takiego? Au. Nie, nic takiego nie było. Dobra.
Tam jest... Oczywiście tu mamy lapis. Wiem, że tu jest lapis, mam rzeczy, żeby go wykopać, ale jakoś nie śpieszy mi się. A co tu na dole jest? Chuj wie. Po prostu wam to bardziej chcę pokazać. O, to była jedna kopalnia ze spawnerem. O! Dobra, jesteśmy w tym miejscu, w którym znalazłem. Nie wiem, co to jest dokładnie. Dostałem za to jakieś osiągnięcie. Nie wiem, co tam jest. Domyślam się, że chyba ta broń, gdzie po prostu no, pozwala na... No tam od jakiejś tam wysokości pozwala, że po prostu tam praktycznie wszystko możesz tam na hita praktycznie wziąć, zabić, utłuc. Dobra, co to jest? Dobra. No to wiadomo. Ten bastion, czy jakoś tak? Ta strona. I tu kolejna taka kopalnia, lapis, tak dalej, i tak dalej. W sensie, no... Tu już byłem? Tak. Tak, tutaj też. Też. To był ślepy zaułek. No mówię, no łatwo jest się pogubić, nie mówcie mi, że nie. A tu, co to było? No co to byłem? Tak. Aha. No mówię.
Diamenty. Wow. Żeby tu mi się demony nie respiły. Paskudne. No. Mamy kolejne diamenty. Ja chyba po prostu dokończę tą swoją zbroję. Zrobiłem. Bo nie pamiętam po prostu, co ja mam. W sensie... Dobra. Powoli spierdzielamy z tej kopalni. Nie. A, to po prostu jest ciąg dalszy. Pani tutaj coś też znalazłem, tu też coś znalazłem. Po prostu tak sobie się włóczyłem. Nieważne. Idziemy dalej. Dobra, wystarczająco ten odcinek długo trwa. Po prostu wrócimy i wrócimy na powierzchnię i po prostu no sobie łaskawie stąd pójdziemy. Już nie pamiętam, żebym tutaj był. Mówię, mam to tak jakoś pokręcone. W sensie, no, stawiam te pochodnie, mniej więcej wiem, gdzie iść i tak dalej, ale to tak naprawdę chuja daje. Dobrze, kurwa, idę? Nie. Ja pierdolę.
Się... Tak, dobrze idę. Teraz wracamy. Tam na powierzchnię. Lekkie potknięcie. Leciutkie. Dobra, na pewno. Plus jest tego taki, że mamy 6 diamentów. No mamy te 6 diamentów. Co mnie cieszy. Co mnie, no, raduje. Nie ukrywajmy. Tu sobie zrobiłem takie schodki. Właśnie tam zauważyłem, stwierdziłem, że mnie tam jeszcze nie było. Nienawidzę creeperów. Ten ogórek dalej za mną chodzi? Tak sobie po prostu wyskakałem. I idziemy powoli na powierzchnię. Jeśli miałem trochę inne plany na ten odcinek, ale no, graliśmy przez kilka dni tak ciągiem w Minecrafta i większość ludziom po prostu to się, no, przejadło. Nie ukrywajmy. Grać w jakąś grę tak non-stop, non-stop przez dobre, nie wiem, z tego co ja potrafiłem zauważyć, to potrafili nawet siedzieć po 8 czy 10 godzin w Minecrafcie. Dla mnie to jest niepojęte. Znaczy, ja nawet tyle nie potrafię w ETS-ie przesiedzieć. A lubię sobie w ETS-a popykać.
W sensie nie wiem, czy w sumie możecie też dać znać, czy jak jedziecie na jakąś wyprawę. Trochę się potukłem, ale to nic. Że po prostu jak jedziecie na jakąś wyprawę, to czy robicie, nie wiem, sobie jakąś traskę taką do zapamiętania. Bo na początku robiłem tak, że już ten skurwiwi chodzi w pizdę, frajerze. No po prostu sobie próbowałem to jakoś łopatą zrobić. Plan dobry, wykonanie chujowe, jak to mówią. Ale nie narzekam. W sensie jest okej. Dobra, no to to by było chyba na tyle. Trzymajcie się cieplutko, hej hej.